Dzień dobry, witam serdecznie w mojej kuchni i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj przygotujemy botwinkę na zimę. Zamkniemy w słoikach smak lata i będziemy mogli się cieszyć pyszną zupą z botwinki przez cały rok. Teraz trzeba przerywać buraczki. Można wykorzystać nadmiar liści z buraczków. Składniki na słoik o pojemności 900 ml. Około 500 g botwinki z buraczkami. Buraczki obrałam. 1 do 2 łyżeczek soli, 1 łyżeczka cukru, 1 łyżka soku z cytryny, 2 ząbki czosnku, 2 małe baldachy kopru lub 2 łyżki posiekanych liści koperku. Buraczki pokroiłam w drobną kostkę, ogonki pocięłam w kawałki o długości około 1 cm. Liście posiekałam w paski o szerokości około 1 cm. Liście zasypuję niewielką ilością soli, około 1 do 2 płaskich łyżeczek. Ja przygotowuję porcję na 2 słoiki o pojemności 900 ml. Mieszam krótko liście i zostawiam na kilka minut. W tym czasie przygotuję słoiki, wycisnę sok z cytryny i obiorę czosnek. Po około 10 minutach liście zmiękły. Do liści wsypuję buraczki i posiekane ogonki. Krótko mieszam. Napełniam słoiki. Najwygodniej jest robić to ręką. Kiedy słoik jest napełniony w około 3/4 objętości, dodaję ząbek czosnku i koperek. Wypełniam słoik do pełna. Dwa słoiki mam już przygotowane. Do każdego słoika na wierzch dodaję jeden ząbek czosnku koper, jedną łyżkę soku z cytryny, jedną płaską łyżeczkę soli i jedną płaską łyżeczkę cukru. Tak przygotowaną botwinkę zalewam zimną wodą. Lekko ugniatam, żeby usunąć powietrze. Dolewam trochę wody. Poziom wody powinien być około 1 do 1,5 cm poniżej brzegu słoika. Wycieram brzegi słoików. Tak przygotowaną botwinkę pasteryzuję pod przykryciem przez około 25 minut od momentu, kiedy woda się zagotuje. Zapasteryzowaną i wystudzoną botwinkę ustawiam w spiżarni. Ja przygotowałam botwinkę w dużych słoikach, ale można oczywiście użyć mniejszych, na przykład o pojemności 500 ml. Serdecznie polecam. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.